Nie, ja myślę, że wszystkie rzeczy, które w życiu robimy, czegoś uczą i są po coś. Ogromnym doświadczeniem w moim życiu był sport. Tak, ja trenowałem siatkówkę, wcześniej jeszcze zapasy. Sport uczy bardzo wielu rzeczy. Poza tym, że kondycja, że fizycznie lepiej się czujemy, lepiej wyglądamy, to sport uczy jeszcze radości zwycięstwa i mądrości przegranej, bo z każdej przegranej można wyciągnąć wnioski. I zawsze sobie mówiłem, cholera, bo nie zawsze się wygrywa, tak? Przegrałem raz, okej, dobra. Drugi raz przegrałem, okej, ale wyciągnąłem wnioski. O nie, trzeci raz ze mną nie wygrasz, <laughs> już wiem, jak z tobą zagrać, żeby z tobą wygrać. Sport uczy bardzo wielu rzeczy i myślę, to się później też przydaje w każdej pracy zawodowej, bo w każdej pracy zawodowej zdarzają się lepsze i gorsze momenty i trzeba wiedzieć, jak sobie z nimi radzić. Nie załamywać się przegraną, tylko pomyśleć, cholera, następnym razem nie dam ci wygrać, bo wiem, jak z tobą zagrać.